Siemanko widzowie, w drugiej części odcinka szóstego z serii Polanki w F S dwudziestej dwudziestej piątce. Dzisiaj chcę dokończyć ten odcinek krótkim odcinkiem, po prostu zaoram pole i postaram się tam przy kombajnie coś porobić. Nie wiem, do, zaoram to pole do, do końca i kończymy odcinek, bo już chcę wam to pokazać na odcinku, jak oram to pole. Wiem, że wa-, was to nie zachęca oglądanie tego filmu, no ale zostawcie sobie pięć. Mm, dobra, już nie będę żebrał te suby, bo znowu kurna jest masakra. Nie wiem, dzisiaj chcę dokończyć orać to pole już na odcinku, bo tamten mi się wyłączył akurat nagrywanie. Ale zacznę sobie drugi. Nie wiem, no i postaram się dzisiaj skończyć ten odcinek. E, no, żeby już było zaorane chyba i nie będę poza odcinkiem tego robił. Nie wiem, to jeszcze pod kombajn zobaczę pod koniec odcinka, więc będzie ciekawie. A ja może na chwilę się wyciszę, bo na razie nie mam o, co, o czym gadać. Więc po-, pooglądajcie trochę, jak się męczę z tym oraniem.
Jeśli się nudzicie, to mogę wam o czymś tam pogadać. Nie wiem o czym, ale coś bym tam chciał z wami pogadać. Więc nie wiem, może coś zareklamuję. Mm, nie wiem. Mogę na przykład zareklamować... Co bym mógł zareklamować? Yy, jakąś może stronę internetową, kurde. O, nie wiem, Costumes? No, yy, tej strony może i nie używam, ale no może bym... Chciałbym coś tam zareklamować. Więc nie wiem, mogę tam zareklamować fajne stronki, jak na przykład Costumes. Możecie swoje, stworzyć własne ubrania. Yy, potem je sprzedawać i za to dostajecie Robuxy na przykład. Mogę za, na przykład, za, na przykład też za, no nie wiem, no Costumes, yy, w ten, możesz, możecie robić ubrania, dostajecie Robuxy za to, jak ludzie kupią. I możecie jeszcze, kurde, co jeszcze się można robić? Nie wiem, nie patrzyłem na reklamy. Nie wiem, możecie robić ubrania, je sprzedawać i za, za to sprzedawanie możecie dostać Robuxy, za które możecie kupić sobie na przykład Game Passy do gry czy coś. No i za to możecie być, być bogaci w Robloxie. Polecam stronę Costumes. Też chyba zacznę jej używać. Co jeszcze mogę zaproponować? To mogę jeszcze wam tutaj na przykład, no, zareklamować. Może i minikinga zareklamować, ale też mogę sobie zareklamować na przykład jedną z moich fajnych ulubionych gier na telefonie, czyli Match Masters. No. Match Masters. Match Masters. Możecie grać ze swoimi znajomymi, ry-, ry-, rywalizować o punkty i używać abilitek, by ich, żeby, yy, no, zdobywać tych punktów jeszcze więcej. Yy, możecie wbijać poziomy i tam różne fajne rzeczy. Możecie kupować skiny. No, możecie robić praktycznie to, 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 to co byście chcieli. Ja w, te, w tą grę gram. Rywalizuję z in-, ludźmi z innego świata lub z przyjaciółmi. Fajnie mi się w tą grę gra. Dołączcie. Zainstalujcie na App Store i zagrajcie na swoim telefonie, jeśli w ogóle macie telefon. No, polecam. Match Masters.
Jakbym miał montażystę, by teraz pokazał sobie ten, znaczy Masters, ale oczywiście nie mam montażysty. Kto chce być moim montażystą, zgłaszać się na Discordzie, który macie w opisie. I nie tylko w opisie, bo nie, musi, nie musicie iść nawet na Discord, możecie nawet yy, na komen- w komentarzach napisać i potem na Discord, na Discorda dołączyć, to się wtedy ugadamy. Yy, ten, jak będziesz mon- będzie, będziecie montować, no. Ja tworzę filmy, a wy montujecie, rozumiecie? I chciałbym jakiegoś fajnego montażystę, który ma już takie doświadczenie montowa- do montowania. Mm. Więc no, wiecie, wiecie. Nie wiem, no już mi się nie chce brać tego pola, no ale chyba by trzeba było dokończyć to oranie. Żeby nie było, żeby nie była masakra jakaś, co nie? Uuu, panie, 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 panie. Możecie napisać, czego chcecie jeszcze odcinek na przykład. Jezu, no, ja wam mówię, piszcie komentarze, tymczasem film, zero komentarzy. I ja, ja takie, kuźwa, znowu nie ma komentarzy i znowu nie wiem co robić, no ale kurde, mogę nagrać wam film, ale kurde, mi się nie chce, wolę grać w jakieś głupie gry na Roblox, wolę grać w Fortnite, wolę wszystko inne niż nagrywać, no i wiecie, i mało filmów robię. Ale że dzisiaj, kurde, film wlatuje, to nie znaczy, że, że, jut że jutro nie będzie filmu. Jutro też może być jakiś film, ale sam nie wiem, czy jutro w ogóle będę miał chęć, żeby włączyć, no nie tylko żeby włączyć komputer, ale czy w ogóle będę miał chęć do życia. <laughs> Nie wiem. Ale zapewne nie będę miał w ogóle chęci do życia. Masakra. Nie chce mi się nic. To już ten odcinek trochę trwa, ale... Ziutek, pracuj. Gdzie jedziesz? Pracuj. No nie muszę iść na piechty do chałupy. Dobra. Dobra, przyjaciele.
Ale magia, raz rozpełniłem się w aucie w chałupie, nie wiem, może przebiegnę się na pole, kurwa, do mnie. To jest chyba zaraz piernę bącura. Ja myślę, że to są statki. Ja myślę, że to są statki Star, Star Warsów. Jezus Maria. I, I'm so nigga. <laughs> Ja jestem taki głupi. I zobaczmy, no kurde. Pojechał tym pasem i to nie wrócił nigdy. Kurde, mój stary pojechał kombajnem i nigdy nie wrócił. Ja pierdzielę, co on ten debil zrobił. Ja pier... Okej, okay, nie było tematu. Nie widzieliście tej maszyny, co tam była. E, e, dobra, nie wiem, jadę tym trainatorem. No to ja nie wiem, co to, co to zrobił w ogóle. I don't know. I don't know. Kurwa. Ja nie wiem, co to, co to zrobił w ogóle. Ja nie mam pojęcia. A, nie cierpię tego pracownika. To jest po prostu pracownik roku. A, ja pierdzielę. O, żem zaorał, zaorał żem zboże. <laughs> Szybciej niż kombajn. Jezus Maria. Ja tu się zaraz zabiję, to jest tak gorąco w tym salonie, w tym pokoju. Ja pierdzielę. Dobra, oram to pole, bo nie chcę, nie będę tego i tak zbierał. Upa jak oram, upa jak oram. Przecież ja, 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 ja to zboże no to szybciej niż kombajn. O, już sobie doram. Doram sobie tak. O, i wymócono. Tu, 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 tylko żeby z tego dużo nie mucić z tego pola. <laughs> Się wycofam, może sięgnie rura. Może rura sięgnie? Sięgnie rura. O, sięgnęło. Sięgnęło. O, wskocz na ciągnik. Trzeba na przyczepę wskoczyć. Jakie? A nie, dobra. Nie wiem. Wymucę te dwa pasy. Nie wiem, już się mogę z wami pożegnać na ten dzisiejszy pią- szósty odcinek, to czy piąty, nie wiem. Pa, jak ładnie sypie. Tym przyczepą. Ja pie... Zasypuje mnie. Pa. Jak to, jak to scary wygląda. Wow, jak takie, ta, takie, ta, takie teraz miniaturka tak wygląda. O. Nie no, miniaturka na sto procent pewnie będzie z tego, z orki.
Nie wiem, sam nawet nie mam scenariusza do tych odcinków, po prostu robię to, co mi każą. Czy nie każą mi, ja sam to wymyślam. Tak, mam bardzo słaby pomysł, nie? Dobra, jak już wysypałem, to żniwami się zajmę po, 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 po odcinku. Mogę live'a nawet zrobić sobie. Uuu, live'ika zrobimy yy, z żniw, wejść na ten jebany kombajn. Wejdź na ten jebany kombajn. Czekaj, opuszczę header. O, teraz po headerze wejdę. Wejdź. No wejdź. Dobra, nie będę się z tym bawił. Yy, no może mogę się z wami pożegnać. Widzimy się w następnych odcinkach. Nara.